Witajcie moi drodzy, z tej strony Arkadiusz, a małym bohaterem dzisiejszego odcinka będzie cygaro marki Tatuaje, czyli marki, która w sumie w ogóle aż do teraz nie gościła na tym kanale, a jest to na pewno marka uznana przez wielu miłośników cygar. Także marka, której cygara pojawiały się na liście najlepszych cygar danego roku według magazynu Cigar Aficionado, aczkolwiek powiem Wam, że jakoś tak nigdy z Tatuaje nie było mi po drodze. Paliłem bardzo dawno temu cygara z linii Havana 6, paliłem cygara z linii Rezerwa, która jest bardzo lubiana przez miłośników cygar. Paliłem też Ambos Mundos, to bodajże tak się nazywa, też cygara, które w żaden sposób nie wgniotły mnie w ziemię, a czytałem o nich wiele dobrego, więc stwierdziłem, że być może musiałem dorosnąć do tej marki. Zresztą, jeżeli oglądaliście moją wideo recenzję Rocky Patel Sungrown w formacie Short Robusto, tam też mówiłem, że chyba musiałem dorosnąć do tamtych cygar. Być może tak samo będzie z tą marką. A ponieważ kiedyś też bardzo nie lubiłem torfowych whisky, więc z Laphroaigiem czy z Ardbegiem było mi totalnie nie po drodze. Po prostu gdzieś tam ta torfowość, ta wędzoność tej whisky mnie odrzucała. To swoją taką, można powiedzieć, przygodę, a w sumie takie wdrożenie do whisky torfowej zacząłem od delikatnie podwędzanych piw kraftowych. Tak więc to otworzyło mi drogę, pozwoliło mi przyzwyczaić się do smaku. Tym samym dzisiaj też na tapet wezmę cygaro, które można powiedzieć jest cygarem budżetowym. Reprezentuje tak drugą od końca jakby linię marki Tatuaje. Jest to Tatuaje Tattoo. Tym samym, co by się wdrożyć w lepsze tatuaje, zacznę od tego, można powiedzieć, najprostszego, ale zarazem z tego co wiem, to też dosyć mocno lubianego. Jest to Tatuaje Tattoo, co w tłumaczeniu znaczy, bo tatuaje w języku hiszpańskim to tatuaż, tattoo po angielsku tłumacząc to na polski tatuaż, więc będę dzisiaj palił tatuaż, tatuaż w formacie Favoritos. Jest to nic innego jak Petit Robusto. To Petit Robusto ma nieco ponad 10 cm długości, natomiast no ring, jak to na Robusto przystało, jest to porządna 50. Na pewno to, co Wam muszę powiedzieć o tym cygarze, kiedy trzymam je w dłoni, niesamowicie pachnie. Trzymałem je w celofanie przez kilka miesięcy od zakupu i o Jezu, ten zapach jest niesamowity, jest taki skórzasty, czekoladowy, jest w nim coś takiego słodkiego, nawet bym powiedział trochę owocowego, no jest bardzo przyjemnie.
Od stopy bardziej już jest czekoladowo, bardziej cedrowo, ale też właśnie wyczuwam jakąś taką owocową, przyjemną słodycz. Cygaro to okrywa liść typu Ecuadorian Habano, natomiast w środku binder, czyli ten nasz liść zawijający, to liść pochodzący z Nikaragui, a filler, czyli wkładka, to również liście nikaraguańskie. I to liście nikaraguańskie pochodzące z plantacji rodziny Garcia. Dokładnie tak. Otóż, moi drodzy, cygara te są ręcznie zwijane w Nikaragui, w fabryce, która nazywa się Tacuba, czyli po prostu Tabacalera Cubana. Jest to jedna ze starszych fabryk pana Jose Garcia, zwanego też Don Pepinem. Zresztą na pewno wielu z Was paliło jego cygara i można powiedzieć, że Tatuaje powstało z jednej strony z pasji do cygar, a z drugiej strony z pewnej wymiany doświadczeń między dwoma ciekawymi postaciami. Bo właścicielem marki, mimo że ta jest właśnie zwijana przez dzisiaj coś, co nazywa się My Father Cigars, jest niejaki Peter Johnson. Gościu, który w sumie na początku lat 90. wyjechał z Maine do Los Angeles, gdzie grał na basie w rock'n'rollowej ekipie. Wyjechał nie mając swojego bandu, natomiast na miejscu znalazł ziomków, z którymi zaczął grać. Jednak jak sam przyznał w wywiadzie dla Cigar Aficionado Magazine w 1993 roku, kiedy grunge się mocno upowszechnił, nikt nie słuchał już zespołu, w którym grał Pete Johnson. Tym samym musiał on szukać innej pracy. Następnie pracował on jako bramkarz w klubie ze striptizem. Później natomiast zaczął pracować w sklepie cygarowym, by za jakiś czas, kiedy już poznał nieco całej tej cygarowej sztuki, nauczył się wiele o cygarach, przeczytał wiele książek, a także, jak sam mówił, uwielbiał magazyn Cigar Aficionado i do dzisiaj go kupuje i zbiera. Przeniósł się on następnie do Grand Havana Room, czyli bardzo znanego cigar lounge w Los Angeles, a dokładniej w Beverly Hills. Zresztą do Grand Havana Room, z tego co pamiętam, czytając też historię innych postaci z cygarowego świata, uczęszczał m.in. sam Rocky Patel. I tak też zakochany w ogóle w cygarach kubańskich Peter Johnson zaczął z czasem też odwiedzać przeróżne kraje cygarowe i pewnego dnia zapragnął wejść po prostu do tego biznesu. Od Wcześniej zajmował się m.in. zaopatrzeniem humidorów, dobierając naprawdę świetnie oferty, a za chwilę miał być nie tyle producentem, co właścicielem i twarzą swojej cygarowej marki. Marka ta nazywa się Tattoo, gdyż sam Pete Johnson jest wydziarany, ma wydziarane całe ręce. Nie wiadomo, ile tam jeszcze dziar ma na ciele, nie wnikam w to, ale z miłości do tatuaży właśnie nazwał tę markę. Boże, powiedziałem przed chwilą Tattoo. Ona się nazywa Tatuaje, czyli po prostu tatuaż. No a Tattoo to jest nazwa jakby tutaj linii, bądź takiej, jak niektórzy mówią, serii, natomiast ja nazywam to po prostu linią. I tak w roku 2003 Peter Johnson wszedł do tego biznesu cygarowego. Wcześniej próbował nawiązać współpracę z jedną z postaci z cygarowego świata. Jeżeli się nie mylę, to nawet z kimś związanym z Aganorsa Leaf, natomiast ponoć dostał dosyć słabe samplery cygar. Natomiast dzięki swoim kontaktom udało mu się na bodajże targach cygarowych spotkać z właśnie Jose Don Pepin Garcią, dogadać się z nim co do tego, jakie chciałby mieć cygara, i tamten mu je po prostu stworzył, z czego początkowo cygara Tatuaje były zwijane ręcznie w Miami, gdzie też początkowo przez pierwsze lata działał właśnie Jose Don Pepin Garcia. Później oczywiście te produkcje zaczęto przenosić. Dziś Tatuaje ma praktycznie linię dla każdego, czego przykładem jest chociażby właśnie Tattoo, czyli takie cygara dosyć budżetowe, ale naprawdę dobrze oceniane. Może nie najlepiej oceniane, bo na pewno nigdy nie znalazły się na żadnej liście najlepszych cygar danego roku, ale wielu miłośników cygar mówi, że są to po prostu porządne cygara, więc tym samym ja postanowiłem dać temu niewielkiemu cygaru szansę. Co do wyglądu cygara, mówiłem Wam już, że liść okrywowy w tym przypadku jest to liść Ecuadorian Habano i muszę Wam powiedzieć, że wygląda bardzo apetycznie, aczkolwiek jest dosyć taki matowy, jest na nim nieco żyłek i ma on w ogóle taką no dosyć ciekawą fakturę, bo nie są gładki, on jest taki, bym powiedział, delikatnie jakby porowaty, no dosyć ciekawy, fajny w ogóle w dotyku. To, co mi się w tym cygarze nie podoba, przynajmniej w tym egzemplarzu, to na pewno przycięcie stopy, no komuś chyba nie do końca równo poszło, a także wykończenie tutaj główki, w szczególności kapturka w tym miejscu jest on taki spłaszczony i bardzo niechlujnie nałożony. No ale jeżeli cygaro będzie oczywiście świetnie się paliło i świetnie smakowało, to przymknę na tę wstępną taką ocenę wizualną oko. Całkiem przyjemnie też wygląda pierścień, jest on dosyć bogato, można powiedzieć, zdobiony, przeważa tutaj czerwień oraz złoto, z tyłu nieco czerni. Gorzej ma się trochę sprawa z farbą na tym pierścieniu, gdyż mam wrażenie, że jest ona taka momentami wytarta, a momentami jakby przebijał się przez nią klej, więc jest tutaj nieco takich, no nie do końca przyjemnych dla oka plam, ale tak czy siak, no pierścień mi się po prostu podoba i na pewno trafi do mojej kolekcji. Wracając do zapachu tego cygara, tak jak już też wcześniej mówiłem, jest on przesłodki, jest przefantastyczny. Mam nadzieję, że też ten słodki profil cygaro mi zafunduje, można powiedzieć, w trakcie tej oto degustacji. Powiem Wam, że czytałem nieco wcześniej też o tych cygarach i naprawdę dobrze, naprawdę dobrze o nich mówią. Znowu się powtarzam, ale jestem w pewien sposób podekscytowany, że po prostu będę palił to cygaro. Cygaro też klasycznie dla siebie otworzę dwuostrzową obcinarką typu Colibri, a właściwie to Colibri, którą jednak położyłem trochę za daleko od siebie, żeby ją teraz móc sięgnąć, oraz odpalę moim nieśmiertelnym trzypalnikowym jetem. Zanim natomiast to się stanie, wy już teraz oczywiście możecie kliknąć ten przycisk subskrybuj, następnie dzwoneczek, później po obejrzeniu tej wideorecenzji napisać w komentarzu, jakie jest wasze ulubione cygaro tatuaje, a być może w przyszłości zakupię jakąś sztukę i ją po prostu zrecenzuję. Tak w ogóle cygaro to otworzyłem nieco pod kątem, co jest raczej takim błędem początkującego, natomiast po całym dniu pracy chyba nieco siada mi percepcja, stąd ten maluteńki błąd. Natomiast cygaro całe szczęście mi się tutaj nie rozwija. Natomiast co do ciągu na sucho, jest po prostu perfekcyjnie. W ogóle mam wrażenie, że to cygaro jest jakieś takie, nie licząc tych takich małych technikaliów na początku, perfekcyjne. Nawet jest pięknie zrolowane. No, nie mogę się już doczekać, kiedy odpalę to cygaro, więc czas przejść do tego procesu. Powiem Wam, że cygaro jest tak napakowane tytoniem, że no, dłuższą chwilę zajęło mi rozpalenie go, natomiast wreszcie się udało. Jest no, prawie jak od linijki, prawie niby robi wielką różnicę, ale w tym przypadku żadnej. Popiół widzę już, że jest biały, przyjemny dla oka i zapewne taki też będzie przez całą degustację. Mam też nadzieję, że będzie się dosyć długo utrzymywał, bo mi się wydaje, że może być to fajne cygaro standowe. Natomiast to do smaków, no bo te są najważniejsze, o czym zawsze powtarzam. Początek cygara jest na wskroś nikaraguański. Jest nieco pikantny, odrobinę wyczuwam tutaj też ziemistości. Jest nieco takiej jakby przypalonej czekolady, ale jest ona bardzo wycofana. I wyczuwam też odrobinę jakiegoś takiego drewna, ale też przypalonego. Natomiast odpaliłem dopiero to cygaro, więc często takie smaki też chwilę po odpaleniu, po rozgrzaniu cygara się powtarzają, potem całość się zazwyczaj wygładza. Generalnie smaki te nie są na jakimś mega intensywnym poziomie, natomiast w zamyśle twórcy miał być to cygara o średniej mocy i średniej budowie, więc też przed paleniem tego cygara nie wziąłem jakiegoś wielkiego talerza z ogromną kolacją, nie najadłem się do syta, tylko zjadłem sobie delikatnie, co by nieco napełnić brzuch, co by nikotyna mnie nie pokonała. Natomiast będę całość sobie przepijał tutaj czarną herbatą. Jak Wam mówiłem, w okresie takim zimowym, a w sumie jesienno-zimowym uwielbiam wieczorami raczyć się czarną herbatą i też myślę, że będzie fajnie się ona komponowała z tym cygarem. Cygaro też produkuje całkiem spore ilości dymu. Oj, jest go sporo. No, tak, jest pieprznie, jest odrobinka ziemi, ale jest też właśnie taka przypalona ciemna czekolada. No jest ciekawie, chociaż na pewno nie mega intensywnie, o czym już mówiłem. W każdym razie nieco więcej o tym cygarze będę mógł Wam powiedzieć w tercji pierwszej, w której to cygaro niezwykle kapryśnie się pali. Do niedawna miałem tutaj taki ogromny cypel, po którym całe szczęście już prawie nie ma śladu. W ogóle w pewnym momencie wyszedł mi żar spod rapera w miejscu, w którym się tego nie spodziewałem. Kiedy to cygaro, można powiedzieć, macałem, żeby sprawdzić, czy ma jakieś pustawe miejsca, nic nie wyczułem. W każdym razie nic, co mogło zwiastować małą katastrofę. Całe szczęście cygaro bez mojej żadnej interwencji się już praktycznie wyrównało. No widać akurat ten typ tak ma. Popiół biały, nawet kolorystycznie przyjemny dla oka, niestety ma taką tendencję do pruszenia, więc jak widzicie tutaj już takie płatki odstają i zapewne za jakiś czas mi tutaj spadną na spodnie. No już kilka tutaj leży, ale mówi się trudno. Cygaro w pierwszej tercji na pewno nie zaskakuje mnie tutaj jakimś bogactwem smaków, ale też takie to cygaro w sumie miało być. Na tę chwilę wyczuwam głównie odrobinę czekolady, nieco takiej słodkawej skóry, ale też teraz pojawiła się taka bardzo świeża, nieco bym powiedział, eukaliptusowa nuta. Łamie nieco ten balans, można powiedzieć, smaków, ale jest całkiem ciekawa. W ogóle jest to całkiem ciekawe cygaro, może bez fajerwerków, ale jestem ciekaw też, czy jeszcze pokażę tutaj jakiś pazur. Cygaro też przez cały czas produkuje duże ilości białego dymu, aż musiałem otworzyć okno. Całe szczęście już temperatury są przynajmniej na razie na plusie, od taki początek lutego, więc raczej tutaj nie powinienem zamarznąć. Co też muszę Wam dopowiedzieć o tym cygarze, to pierwotnie to jakby Tattoo wyszło w formie takiej limitowanej w roku 2011, by potem powrócić w formie 2014 jako już taka, można powiedzieć, prawilna linia samodzielna, Z tego, co też doczytywałem, początkowo ten blend też nieco inaczej wyglądał, a to już jest ta wersja ostateczna. Ale co ciekawe, ten format nazwany przez producenta Favoritos, o, kolejny płatek odleciał, nie był od początków produkcji. On dopiero został zaprezentowany na targach IPCPR, z tego co pamiętam, tak one się nazywają, w Las Vegas w roku 2019, więc tak naprawdę jest z nami no, teraz piąty rok. To tyle ode mnie, jeżeli chodzi o tercję pierwszą i widzimy się w tercji drugiej, do której dojście zajęło mi 35 minut spokojnego palenia. Jak widzicie, żar powoli zaczyna mi już tutaj smagać część pierścienia, więc za chwilę będę starał się zsunąć całość bądź po prostu ją odkleić. Cygaro w pewnym momencie bardzo krzywo mi się spalało, możecie to zauważyć, jest tutaj po prostu tak poszarpany ten popiół. Całe szczęście później całość się wyrównała. Po drodze też to cygaro przedmuchiwałem, gdyż zaczęło się robić takie dosyć ciężkie smakowo i zbyt mocno jakoś zaczął uderzać tutaj ten eukaliptus, którego się nie spodziewałem. I po przedmuchaniu okazało się, że cygaro w ogóle zmieniło swój profil smakowy. Początkowo był on taki dosyć pikantno-ziemisty, z odrobiną tej przypalonej czekolady, a obecnie, moi drodzy, w drugiej tercji, po tym przedmuchaniu, cygaro jest zdecydowanie gładsze. Wyczuwam tutaj mocniej tę czekoladę, nie jest ona już tak mocno przypalona. Wyczuwam nieco kawy, takich średnio palonych ziaren. Cygaro jest też zdecydowanie bardziej kremowe. Pojawia się tutaj też taka odrobina drzewności, ale takiej przyjemnej, słodkawej. No, ta druga tercja, szczególnie właśnie po tym przedmuchaniu, jest naprawdę przyjemna. To, co też zauważyłem, bo w trakcie palenia lubię sobie sprawdzać, co się stanie, gdy przegrzałem to cygaro, zresztą celowo, okazało się, że cygaro zrobiło się takie mocno drzewne i zaczęła przemawiać przez nie moc czarnego pieprzu. Także gdy wypuściłem w pewnym momencie taką chmurę dymu z rozgrzanego cygara, po prostu zaczęło piec mnie całe gardło, a wypuszczenie tego dymu nosem sprawiło, że zalałem się tutaj łzami. Całe szczęście już doprowadziłem się do porządku, więc nie zobaczycie, jak płaczę. Natomiast starajcie się na pewno palić to cygaro, a na pewno ten format. Najlepiej tak, może nie na granicy zgaśnięcia, bo też utrzymanie żaru nie jest łatwe wtedy, ale na pewno nie biorąc jakoś mocno tutaj pufnięć, palcie je spokojnie, odwdzięczy Wam się najlepszym smakiem. Obecnie cygaro spala się całkiem równo, ale nadal widzę tutaj pewne i tak nierówności, ale to już bardziej z bliska. Popiół biały jednak nie jest tak zwarty, jak myślałem, jednak nie jest to ash standowe cygaro, w każdym razie na pewno nie ten egzemplarz. Popiół też zaczął mi się tak dosyć mocno rozwarstwiać, no i cały czas coś tutaj z niego pruszy.
Cygaro też produkuje ogromne ilości białego dymu, który wypełniał mi pomieszczenie, więc musiałem szerzej otworzyć okno. Widzę, że powoli zaczyna wylatywać, także będę żył i będę mógł Wam powiedzieć, jak wygląda tercja trzeciej i ostatniej zarazem. Dopalenie do tego momentu zajęło mi 55 minut spokojnego palenia. Mimo że format ten dla niektórych może się wydawać, wystarczy na, nie wiem, na pół godziny, tak naprawdę cygara wymagają uwagi i wymagają naszego czasu i to jest właśnie w nich piękne, dlatego też nie spieszyłem się z tym przyjemnym formatem. To, co w tym cygarze na pewno cały czas było nieprzyjemne i jest nieprzyjemne w tercji trzeciej, to znowu ten powrót do tego krzywego spalenia. No widać, ten egzemplarz tak ma, być może czasami też będziecie trafiali nieco gorsze egzemplarze, natomiast powiem Wam, że z biegiem lat nauczyłem się, że jednak no cygaro jako ręczna robota no nie zawsze musi być doskonałe i zdarzają się tam pewne kwiatki i potknięcia, natomiast najważniejsze wiadomo w cygarze to jest nic innego jak oczywiście smak. Smak w tercji trzeciej w tej końcówce jest w ogóle inny niż w pierwszej i w tercji drugiej też. Jest tutaj coś, co przypomina mi taką opaloną fajkę. Powiem Wam, że miałem kiedyś taki maluteńki epizod w swoim życiu, kiedy próbowałem przekonać się do fajki. I właśnie te smaki, które są, to taką fajkę mi przypominają. Bardziej oczywiście w zapachu, ale ten smak też gdzieś wyciągam i wyczuwam tutaj coś a la tytoń fajkowy. W ogóle też po drodze poczytałem recenzję tego cygara, między innymi na stronie Cigar Aficionado Magazine i recenzenci wskazali, że rzeczywiście trzecia tercja to pojawienie się smaku tytoniu Cavendish, który jest tytoniem fajkowym. Również czytając recenzję jednego z moich kolegów po fachu, zauważyłem właśnie wzmiankę o tym smaku tytoniu fajkowego. On rzeczywiście tutaj jest. Jest też taka delikatnie jakby wiśniowa nuta, coś takiego podwędzanego. Ciężko mi to do końca określić. Wyczuwam też po prostu sporo dobrego tytoniu oraz takie mocno skórzaste uderzenie. Generalnie ostatnia tercja jest bardzo wytrawna, ale całkiem przyjemna, natomiast powiem Wam, że no cygaro już mi nieco sflaczało, do tego ten dym obfity, zresztą cały czas jest teraz dosyć gorący, więc zaczyna parzyć mnie w usta, ale jeszcze pewnie chwilę spędzę z tym cygarem. Co Wam mogę powiedzieć na takim podsumowaniu tego palenia? Czy jest to najlepsze cygaro budżetowe? Jest to ten święty graal, którego poszukuję w tej półce? No zdecydowanie nie, ale jest to naprawdę dobre cygaro. Dobre na taką, przynajmniej biorąc pod uwagę ten egzemplarz, na taką czwórkę z dwoma minusami, ale nadal jest to cygaro dobre. Na pewno jest to cygaro, które według mnie wymaga trochę czasu w humidorze. Więc jeżeli chcielibyście zakupić sztukę cygara, ja myślę, że możecie wziąć od razu z 5 sztuk albo pudło.
Bo cygaro takie na tę chwilę kosztuje 27 zł, więc jest to cena bardzo dobra jak na tego typu cygaro i to jeszcze zwijane przez My Father Cigars. Wypalcie sobie jakąś jedną, drugą sztukę na świeżo. Myślę, że po roku dopiero tak naprawdę te cygara się wygładzą i oddadzą pełnię tego smaku. Natomiast pełnia smaku. No, smaki nie są tutaj jakieś szczególnie pełne, nie są szczególnie zaskakujące, nie licząc tego tytoniu fajkowego w tercji trzeciej, ale są naprawdę przyjemne i tego oczekiwam od tego cygara. O dziwo, mimo że zjadłem, o czym wcześniej mówiłem, delikatną kolację, nie spodziewałem się tutaj uderzenia nikotyny, to chyba zmęczenie po całym dniu sprawiło, że jednak trochę gdzieś tam coś zaczyna mi nieco w organizmie bulgotać, ale spokojnie przetrwam to, jestem do tego przyzwyczajony. Generalnie jest to po prostu przyjemne cygaro. Na pewno mogę je polecić tym, którzy rozpoczynają swoją przygodę. Już mi się nawet język zaczyna plątać. Dla tych, którzy rozpoczynają swoją przygodę cygarową, jest to po prostu fajna pozycja. No, ci, którzy już są w tym świecie, na pewno Tatuaje Tattoo doskonale znają. Zresztą widzę dosyć sporo mniejszych i większych recenzji, tak więc jest to dosyć popularne cygaro. A jeszcze właśnie biorąc tutaj pod uwagę ten współczynnik cena-jakość, no nic, tylko po prostu to cygaro brać. Mam nadzieję, że w przyszłości trafię na lepszy egzemplarz, który sprawi, że ta moja taka wewnętrzna ocena nieco wzrośnie. Będę na pewno chciał też spróbować format Caballeros, czyli po prostu robuściaka. Tamten jest ponoć najpełniejszy, najprzyjemniejszy i też moi cygarowi bracia najchętniej po niego sięgają. To tyle ode mnie. Dziękuję, że byliście ze mną do końca tej oto wideo recenzji. Oczywiście przypomnę Wam o tych łapkach w górę, wszelkiej maści komentarzach. Podzielcie się na pewno swoimi opiniami o tatuaże. Powiedzcie mi też, które jest Waszym ulubionym tatuaże, co mnie trochę naprowadzić. Pamiętajcie o subach i dzwoneczkach. Dla Was rzecz taka zwykła, dla mnie no, rozwój kanału, widoczność tych liczb jest oczywiście fajna, ale też generalnie każda aktywność na kanale zwiększa zasięg filmów, a gdzieś tam jednak chciałbym dotrzeć do ludzi z cygarami, po to, by im pokazać, że one są w sumie dla wszystkich. Jeżeli ktoś chciałby wejść do tego świata, to też być może gdzieś tam zobaczy moją recenzję i rzeczywiście do cygar się przekona, chociaż oczywiście nie namawiam do palenia, bo jak wiadomo, palenie szkodzi poważnie Wam oraz osobom w Waszym otoczeniu. To tak na koniec. To co? Recenzował dla Was Wasz ulubiony cygarowy vloger Arkadiusz. Na razie.